Fajnie, że żyjesz. Już myślałam, że muszę dzwonić po serwis kanapowy.
A po co? Ty i tak wszystko naprawiasz krzykiem.
No widzisz, działa, jeszcze oddychasz.
Ej, możesz ty mnie trzepotać koło mojej głowy? Ja tu medytuję.
Medytujesz? Ty? Ty nawet jak mrugasz, to się męczysz.
A ty nawet jak milczysz, to się boję.
To są bokserki czy relikwie?
Relikwie po moim wolnym czasie.
Nie, wolny czas nie śmierdzi tak dramatycznie.
O, to ładnie. Jakbyś się tak do mnie odezwała wieczorem, to może by coś z tego było.
Jakbyś się do mnie wieczorem odzywał, to nie zasypiałabym w trzy sekundy.
Bo mi najzwyczajniej w świecie ignorujesz.
Bo jak słyszę, kochanie, mam pomysł, to już wiem, że ja będę robiła, a ty będziesz wymyślał.
No przepraszam, że czasem miewam wizję.
Twoje wizje mają taki sens jak twoje skarpetki. Jedna leży tu, druga u sąsiada.
To daj mi chociaż cień szacunku.
Daj mi chociaż cień aktywności.
Ej, ja ostatnio posprzątałem
Tak? A niby co?
swoje powiadomienia.
To jedyna rzecz, którą ogarniasz szybciej, niż ja zdążę powiedzieć, zrób coś.
No jakbym miał taką motywację jak pranie, to też bym się kręcił na pełnych obrotach.
Ty? Na pełnych obrotach? Człowieku, ty nawet w trybie turbo wyglądasz jak pauza.
A ty nawet w trybie wycisz brzmisz jak alarm pożarowy.
No widzisz, chociaż jedno działa tu szybko.
No, a to możesz wieszać częściej.
Mogę, ale tylko jak zasłużysz.
A powiedz mi, jakie mam zasady zaliczenia.
Zacznij od wstania.
O matko, czyli poziom hard.
Dobra, skończone.
To teraz może pogadamy jak dorośli?
Z tobą to ja mogę porozmawiać jak z dzieckiem. Dorosłość zostaw na później.
A mogę chociaż dostać minimalną szansę?
Minimalną? Masz. Wstań, zrób trzy kroki i nie narzekaj. <laughs> No widzisz, już masz cardio.
To było rozciąganie, nie cardio.
To było dramatyczne.
To teraz mam punkt.
Pół, za próbę.
A jak zrobię coś jeszcze?
Dostaniesz cały, może nawet bonus.
Jaki bonus?
Taki, którego nie znajdziesz na kanapie.
Dobrze, od dziś jestem nowym człowiekiem.
Zacznij od odłóż tą skarpetę, którą masz pod kolanem.
A że niby skąd ty to widzisz?
Jestem kobietą, mam szósty zmysł i siódmy do twojego bałaganu.
Dobrze, zrobię to. A teraz mam punkt?
Masz, a teraz możesz świętować w kuchni z mopem.
To nie punkt. To kara.
Nie, kochanie, to poziom zaawansowany.
To ja już wolę pranie.
O nie, pranie to mój teren. Ty zacznij od wody i podłogi, a może kiedyś dostaniesz dostęp do levelu premium. No, wreszcie ruszył.